Gadaj.
Tell me!
Przestań.
Who have you been talking to?
Z kim się kontaktowałeś?
He doesn't know what you're talking about.
On nie ma pojęcia, o czym ty gadasz.
You'd better start talking.
Lepiej zacznij mówić. Proszę, zostaw go już.
Who is Khrushchev's lapdog?
Kogo tu przysłał Chruszczow? Jak możesz go tak krzywdzić?
I know you gave the data to someone.
Wiem, że komuś przekazałeś dane.
You!
On nigdy by tego nie zrobił. Ty potworze!
I guess he's dead.
Chyba mu się zmarło.
Now then, I hope you'll prove more entertaining than he was.
A teraz obyś okazał się lepszą rozrywką od niego.
But first, let's take a look at your body, shall we?
Ale najpierw obejrzyjmy sobie twoje ciało.
Hmm. You've certainly seen your share of battles.
Bez wątpienia walczyłeś w wielu bitwach.
<laughs> Consider yourself lucky.
Uznaj się za szczęśliwca, bo zamierzam ci pokazać, czym naprawdę jest piekło.
I am about to show you what hell is really like. Well then, let's get started.
W takim razie zaczynajmy.
What is your target?
Co jest twoim celem?
Is it the Shagohod?
Chodzi ci o Szagochoda?
Or Sokolov?
Czy może o Sokołowa?
Or maybe it's the Legacy?
Albo o dziedzictwo?
Answer me!
Odpowiadaj, kto ci pomaga?
Who is helping you? Who let you in here?
Kto cię tu wpuścił?
You're a tough one, but even you must have your limits.
Twardy z ciebie zawodnik, ale nawet ty masz swoje granice.
And I am a patient man.
A ja jestem bardzo cierpliwy.
Here's where the fun really begins.
Teraz dopiero zacznie się prawdziwa zabawa.
My body carries an electric charge of ten million volts.
Moje ciało osiąga potencjał elektryczny rzędu dziesięciu milionów voltów.
Let's see how you like this.
Zobaczmy, jak ci się to spodoba.
Now answer me.
A teraz odpowiadaj, ile tak naprawdę wie C I A?
How much does the C I A know? They're after my legacy, aren't they?
Szukają mojego dziedzictwa, prawda?
Your real target is the philosopher's legacy, isn't it?
Twoim prawdziwym celem jest dziedzictwo myślicieli, tak?
Yes, yes.
Tak, odpuść sobie wreszcie.
Let yourself go. That's what I want to see.
Właśnie to bym chciał zobaczyć.
It's no use.
To bez sensu.
He's not going to talk.
On ci nic nie powie.
He's been trained not to break.
Był szkolony, by wytrzymać tortury.
Trained by me.
Sama go tego nauczyłam.
Admit it! You're after the location of the legacy!
Przyznaj, że próbujesz odnaleźć dziedzictwo.
The secret fund established by the three great powers during the two world wars.
Tajny budżet ustanowiony przez trzy mocarstwa podczas obu wojen światowych.
That's what you're looking for, isn't it?
To tego szukasz, prawda?
One hundred billion dollars, divided up and hidden all over the world.
Stu miliardów dolarów podzielonych i poukrywanych na całym świecie. A ty szukasz zapisków, gdzie te pieniądze mogą być schowane, tak?
And you're looking for a record of where all that money is hidden, right?
To bez znaczenia.
No matter. Philosopher's legacy is safely in my possession, in the underground vault of Groznygrad.
Dziedzictwo myślicieli jest bezpiecznie ukryte w moim skarbcu w Groznyj Gradzie.
You'll never lay a finger on it.
Nie tkniesz go nawet palcem.
What's this? A transmitter.
A co to, jakiś nadajnik?
Who's responsible for this?
Kto mu go dał?
I am.
Ja to zrobiłam.
I planted it on him to keep track of his movements.
Podrzuciłam mu go, żeby móc śledzić jego ruchy. Po co?
Why?
So the Cobras could ambush him.
Żeby kobry mogły zastawiać na niego pułapki.
If they knew where he was gonna be, they wouldn't have gotten themselves slaughtered.
Gdyby znali jego pozycję, nie daliby się wymordować.
It pains me to do this, boss, but under the circumstances, I'm afraid I must ask you to show me some proof you and he were not in collusion.
Robię to z wielkim bólem, boss, ale w tych okolicznościach obawiam się, że muszę poprosić cię o jakiś dowód, że z nim nie kolaborujesz.
You don't trust me, is that it?
Nie ufasz mi, czy tak?
Not that.
Ufam, ale on jest twoim uczniem.
He is your apprentice.
What do you want me to do?
Czego ode mnie oczekujesz?
Let's see.
Pomyślmy.
Cut out his eyes.
Wytnij mu oczy.
I don't like those blue eyes of his.
Nie podobają mi się te jego niebieskie oczęta. Dla żołnierza nie ma nic ważniejszego niż jego wzrok.
There's nothing more important to a soldier than his eyes. You made him a soldier, and now you will unmake him.
To ty uczyniłaś go żołnierzem, więc teraz to odkręcisz.
Yes, it'll make for a touching display.
Tak, to będzie wzruszające przedstawienie.
He's all yours.
Przekazuję go tobie, do dzieła.
Do it! Ruin him, just as he did the Cobra.
Zniszcz go, tak jak on zniszczył twoje kobry.
Przestań. Co się stało, Tania?
What is it, Tanya?
He's suffered enough.
On już się dość wycierpiał.
Well, well.
No proszę.
Why are you protecting him?
Dlaczego go bronisz?
That smell.
Ten zapach.
Tatiana!
Tatiana, to ty jesteś szpiegiem.
You're the spy!
What are you talking about?
Co ty bredzisz?
I know that smell.
Ja znam ten zapach.
Stop it!
Zostaw mnie.
Taking a fancy to her, eh, Ocelot?
W niej też się zakochałeś, ocelocie?
No, I have no interest in this woman.
Nie interesuje mnie ta kobieta.
I want to test her.
Ale chcę ją sprawdzić.
I'll let this be the judge.
I niech to będzie sędzią.
Do as you like.
Rób co chcesz.
Here we go.
No to zaczynamy.
There.
No i masz.
Satisfied now?
Jesteś zadowolony? To było coś nowego.
Well, that was refreshing. Come, we're going to my room.
Chodź, idziemy do mojej sypialni.
So you survived the Colonel's torture, eh?
A więc przeżyłeś tortury pułkownika, co?
Watching this has made me realize something.
Podczas oglądania tego coś sobie uświadomiłem.
It's really not that bad.
Tortury nie są wcale takie straszne, bo to ostateczna forma ekspresji.
It's the ultimate form of expression.
You got lucky this time, Tatiana.
Tym razem ci się poszczęściło, Tatiana. Uciekaj.
I've prepared an escape route for us.
Przygotowałam nam drogę ucieczki.
Go out and head west.
Kieruj się na zachód.
Pass underneath the connecting passageway and go north.
Potem przejdź podziemnym przejściem na północ.
You'll find an open manhole there.
Znajdziesz tam otwarty właz.
You're...
Quiet!
Cicho.
Go through the manhole down into the sewers.
Zejdź przez właz do kanałów. Drzwi na końcu północnego korytarza będą otwarte.
The door at the north end of the sewers is unlocked. You can use it to get outside the fortress.
Wyjdziesz nimi poza twierdzę.
I've got your equipment.
Mam twój sprzęt.
We'll meet up later.
Spotkamy się potem.
Eva.
But I can't get too close to your cell.
Ale nie mogę zbliżać się do twojej celi.
You'll have to figure a way out of here yourself.
Musisz sam wymyśleć, jak stąd uciec.
I'll be in touch.
Będziemy w kontakcie. Czas na obiad. Co ci jest? Wszystko w porządku? O rany, czy ty zwymiotowałeś?
I've been waiting for this.
Długo na to czekałem.
Nobody interfere.
Niech nikt się nie wtrąca.
This is where it ends.
Tutaj się to skończy.
Snake!
Jeszcze mi tu nie umieraj.
Are you one of the Cobras?
Jesteś z oddziału Kobra?
Sad.
Jesteś taki smutny.
So sad. A host of sorrows.
Całe mnóstwo rozpaczy. A ty jesteś pośród nich.
And you are one of them. I am the sorrow.
Nazywam się Rozpacz. I jak ciebie przepełnia mnie wielki smutek.
Like you, I too am filled with sadness.
Żołnierz medium, Rozpacz, w tej roli David Thomas.
This world is one of sadness.
Ten świat zbudowany jest ze smutku.
Brings death.
Wojna przynosi śmierć, śmierć przynosi rozpacz.
Death brings sorrow. The living may not hear them.
Żywi mogą ich nie słyszeć.
Their voices
Ich głosy mogą trafiać do głuchych uszu.
fall upon deaf ears. But make no mistake,
Ale nie popełnij błędu,
the dead
myśląc, że zmarli siedzą cicho.
are not silent. Boss, you have to shoot me.
Boss, musisz mnie zastrzelić.
I can't.
Nie dam rady.
Shoot me.
Zastrzel mnie.
You want to finish your mission, don't you?
Tylko tak możesz dokończyć swoją misję.
Then you'll have to shoot me.
Musisz więc mnie zabić.
Spirit of the warrior will always be with you.
Dusza wojownika nigdy cię nie opuści.
Don't be sad.
Nie smuć się.
We'll meet again someday.
Pewnego dnia znowu się spotkamy.
Nice to meet you, Snake.
Miło cię w końcu poznać, Snake.
I'm Tatiana.
Jestem Tatiana.
Here's your equipment.
Weź swój sprzęt.
Eva, you could use a towel.
Przydałby ci się ręcznik.
So could you.
Tobie też.
Chcesz trochę?
Want some?
No thanks.
Nie, dzięki. Nie lubisz węży?
Don't like snakes.
Not for dinner.
Nie na kolację. Nie kazali wam ich jeść na szkoleniu w K G B?
Didn't you have to eat them at the K G B?
In my training, we always got the good stuff, French, Italian, that kind of thing.
Na moim szkoleniu dawali tylko wykwintne dania z Francji i Włoch.
A regular Mata Hari.
Prawdziwa Mata Hari.
The least you could do is call me Cynthia.
Wolałabym, jakbyś nazwał mnie Cynthią.
Tell me something.
Powiedz mi, jak to jest szpiegować własną ojczyznę?
How does it feel to spy on your own country?
I can't say it feels good, but it's my job.
To niezbyt dobre uczucie, ale taką już mam pracę. A węża to już na misji nie zjesz, co?
Can't even eat a snake during the mission, huh?
Chętnie to ciebie bym zjadła.
I wouldn't mind eating you.
Po misji będziesz musiał zaprosić mnie na romantyczną kolację.
When this mission's over, you'll have to treat me to a nice dinner.
What do you want to eat?
Let's see.
A co chcesz zjeść?
How about sushi?
Pomyślmy, może sushi.
Sushi.
To japońska potrawa, ponoć robi teraz prawdziwą furorę.
It's Japanese. I hear it's all the rage right now. Supposedly it's made from raw fish.
Podobno jest z surowej ryby.
Raw fish.
W sam raz na moje techniki przetrwania.
Just the place for my survival techniques.
What a thrill. With darkness and silence through the night. Snake? Thank you, Snake.
Dziękuję ci, Snake.
What a thrill. I'll be your eyes from now on.
Od teraz ja będę twoimi oczami.
I'm searching and I'll melt into you. What a fear in my heart, but you're so supreme. Thank you, Snake.
Jeszcze raz dziękuję. Nie ma o czym mówić.
Don't worry about it.
Are you all right?
Wszystko w porządku? To nie jest tak, że nie widzę.
It's not like I can't see. I've got one good eye I can still fire a gun.
Wciąż mam jedno sprawne oko, więc dalej mogę strzelać.
Really?
Czyżby? To dobrze.
Eva, didn't you steal some explosives out of the fortress?
Czy ty przypadkiem nie zwędziłaś materiałów wybuchowych z twierdzy? C trzy to potężny materiał wybuchowy z zachodu.
C three, a highly potent explosive from the West.
Można go uformować w jakikolwiek kształt, jak glinę.
It can be molded into any shape, like clay. With just this much, you can blow up the Shagohod and the lab along with it.
Samą tą ilością możesz wysadzić Shagohoda razem z całym laboratorium.
Is that right?
Yeah, but there's a trick to using it.
Ale z użyciem go wiąże się pewien haczyk. Powiedz mi jaki.
Tell me about it.
Well, what do you think?
Podoba ci się?
The Shagohod's booster unit uses liquid fuel.
Główny silnik odrzutowy Shagohoda wykorzystuje ciekłe paliwo.
The fuel tanks are in the main wing of the weapons lab, in the hangar housing the Shagohod itself.
Zbiorniki z tym paliwem są w głównym skrzydle pracowni zbrojeniowej razem z nim.
So I should blow up the tanks.
That's the basic idea.
Czyli mam wysadzić zbiorniki.
It should be enough to blow up the entire hangar.
Wystarczy tego, żeby wysadzić cały hangar.
There are four fuel tanks.
Są tam cztery zbiorniki na paliwo.
In order to destroy the hangar, you'll have to set explosives on each of those tanks.
Żeby wysadzić hangar, trzeba podłożyć ładunki pod każdym z nich. Pod
All four of them?
It should be no sweat for you.
wszystkie cztery? To nie powinien być dla ciebie problem.
Besides, the scientists have the day off today.
Poza tym naukowcy mają dziś wolne.
So the hangar's completely deserted.
Hangar będzie całkiem pusty?
Not quite. They've still got guards posted there.
Nie całkiem, wciąż będą tam strażnicy.
So what do I do after I set the C three?
To, co mam robić, jak już podłożę C trzy?
The bombs run off a timer.
Bomby mają czasowy zapalnik.
Once the timer has been set, the countdown will begin.
Kiedy go włączysz, zacznie się odliczanie.
When the timer reaches zero, the bombs will all go off at once.
Kiedy zegar wskaże zero, wszystkie bomby wybuchną naraz.
How long do I have?
Twenty minutes.
Ile mam czasu? dwadzieścia minut.
Once the phase two trials are finished, I wouldn't be surprised if they kill all the scientists to prevent them from talking, so you've got to act fast.
Po testach fazy drugiej pewnie zabiją wszystkich naukowców, żeby ich uciszyć. Musisz działać szybko.
I'll take care of it.
O wszystko zadbam.
Eva, did you get the data on the Shagohod from Sokolov?
Czy to tobie Sokołow przekazał dane o Shagohodzie?
Yeah, that's the mission I was given.
Tak, to było moje pierwotne zadanie.
By Khrushchev?
Od Chruszczowa?
Mm-hmm. America doesn't have any use for it, does it?
Ameryce przecież te dane niepotrzebne.
Huh.
But I haven't forgotten my other mission either.
Nie zapomniałam o mojej drugiej misji, polegającej na pomaganiu tobie.
Helping you out. Follow this cave and go up the ladder at the end.
Idź wzdłuż tej jaskini, na końcu jest drabina.
You'll come out inside Groznygrad, just southwest of the weapons lab.
Prowadzi do Groznyj Gradu, na południowy zachód od pracowni zbrojeniowej.
Do you remember when you went to rescue Sokolov?
Pamiętasz, jak poszedłeś tam po Sokołowa? Były tam zamknięte drzwi w głównym skrzydle zaraz po przejściu z drugiego piętra
Remember there was a locked door when you entered the main wing from the second floor of the east wing?
Yeah.
wschodniego skrzydła.
That's the entrance to the Shagohod's hangar.
To właśnie wejście do hangaru Shagohoda.
Use this key to open that door.
Tym kluczem otworzysz drzwi. Te drzwi w głównym skrzydle?
The door right when I enter the main wing?
Got it.
Zrozumiałem.
What about you?
A ty? Ja naszykuję wszystko do naszej ucieczki.
I'll get things ready for our escape. There's a rail bridge to the north.
Na północ jest most kolejowy.
I'm gonna set a bomb there, so I'm taking half of the C three with me.
Wysadzę go, więc zabieram połowę C trzy.
Right. I'll set off the weapons lab then.
Dobra, więc ja wysadzam pracownię zbrojeniową.
Try not to be in the neighborhood when it happens.
Postaraj się być wtedy daleko.
Gotcha.
And watch out for Ocelot.
I uważaj na ocelota.
He suspects you're not who you say you are.
Podejrzewa, że nie jesteś tym, kim twierdzisz.
Don't worry, the Colonel still trusts me.
Spokojnie. Ważne, że pułkownik mi dalej ufa.
And I have my ways.
Mam swoje sposoby.
There's not a man alive who can resist my charms.
Nie ma takiego mężczyzny, który mi się oprze. Z wyjątkiem ciebie, rzecz jasna.
Besides you, of course.
I'm just warning you, Eva.
Ja cię tylko przestrzegam, to wszystko.
That's all.
I know.
Wiem.
Okay, let's go.
Ruszajmy. Sprawiasz wrażenie, jakbyś się urodziła na motocyklu.
If I didn't ride every day, I couldn't go on living.
Gdybym nie mogła na nim codziennie jeździć, umarłabym.
When I'm riding, the wind hits me so hard.
Kiedy jadę, wiatr uderza we mnie tak mocno, że to aż boli.
That pain keeps my mind off the pain of having to be someone else.
Ten ból pozwala mi zapomnieć o mękach udawania kogoś innego.
It's not easy always fooling myself like this.
Nie zawsze jest tak łatwo się oszukiwać.
It's only when I'm on the bike that I'm free to be the real me.
Tylko kiedy jestem na motocyklu, mogę być prawdziwą sobą.
I only get off my bike when I fall in love, fall dead.
Zejdę z motocykla tylko kiedy się zakocham lub kiedy padnę trupem.
What's your name?
Jak ci na imię?
Tatiana.
No.
Nie, pytam o prawdziwe imię.
Your real name.
A co jest nie tak z Tanią?
What's wrong with Tanya?
Okay, Tanya.
Dobra, Tania, byleby tylko cię nikt nie zobaczył.
Don't let anyone see you.
Oh, this? It's a button camera.
To aparat w guziku.
What did you do that for?
Dlaczego zrobiłaś mi zdjęcie?
Insurance. To make sure you don't double-cross me.
Zabezpieczenie, żebyś mnie nie zdradził.
Hey!
What?
Co?
You're gonna get wet again.
Znowu zmokniesz.